Na dzisiejszych zajęciach nauczymy się, jak zjednać sobie społeczeństwo. Społeczeństwo najlepiej zjednać sobie, utożsamiając się ze społeczeństwem. Aktualnie jest to nie do zrobienia. Społeczeństwo jest podzielone. Utożsamimy się z jedną grupą, narazimy się drugiej, trzecia nas zaatakuje i znowu leżymy. Kolejne wybory przerąbane. I znów będą musieli Państwo uczestniczyć w podobnych zajęciach. Idę dalej. Dlatego najlepiej utożsamiać się tymczasowo. W tym celu zaopatrujemy się w podręczny zestaw utożsamiający, składający się z torby utożsamiającej oraz zestawu beretek utożsamiających znajdujących się wewnątrz torby utożsamiającej, służących nam do utożsamiania. Idę dalej. Pamiętajmy, że zawsze, kiedy udajemy się na utożsamianie, zabieramy ze sobą nasz zestaw utożsamiający, składający się z torby utożsamiającej oraz zestawu beretek utożsamiających znajdujących się wewnątrz torby utożsamiającej, służących nam do utożsamiania. Idę dalej. Dajmy na to, wyszliśmy na utożsamianie. Oczywiście zabierając ze sobą zestaw utożsamiający. Później powiem, z czego się składa. Teraz przechodzę od razu od rzeczy. Dajmy na to, spotykamy grupę młodzieży. Warto się utożsamić, wszak młodzież przyszłością narodu. Dlatego widząc grupę młodzieży, dyskretnie wyjmujemy odpowiedni beret, nakładamy go na twarz niezauważalnym ruchem dłoni i tak przygotowani zbliżamy się dalej. Studenci. NZS. NZS-ujemy się również, utożsamiamy się i już mamy ich zjednanych. Jeśli okaże się, że studenci reprezentują ZSP, proszę bardzo, my również. Jak niezrzeszeni, my też. Widząc studenta naukowca, natychmiast robimy z beretki użytek i w ten sposób mamy za sobą przyszłość nauki polskiej. Może teraz przejdę do rzeczy trudniejszych. Trudniejszych. Dajmy na to, spotykamy artystę. Zanim wyjmiemy i nałożymy odpowiedni beret, najpierw sprawdzamy, czy artysta nie ma przed sobą podobnego. Jeżeli tak, wkładamy monetę do beretu artysty, a dopiero potem swój beret na twarz. Tak przygotowani zbliżamy się do artysty.
Nawiązujemy dialog. Jeśli okaże się, że artysta jest malarzem, proszę bardzo, my również. Przechodzimy do szczegółów. Powiedzmy marynista. Proszę bardzo, możemy się z nim udać na połów. Tutaj nam woda będzie ściekała, jesteśmy przygotowani, żaden storm nam nic nie zrobi, prawda? Jeżeli się okaże, na przykład jest to artysta abstrakcjonista, też stawiamy na pełną wyobraźnię. Jeśli to jest artysta niebanalny, nietuzinkowy, robimy Napoleona, jesteśmy razem z nim. Przejdę do rzeczy trudniejszych. Dajmy na to, że to nie będzie artysta malarz, prawda? Tylko powiedzmy artysta raper, prawda? No to wtedy, jeżeli spotkamy rapera, to oczywiście pokazujemy mu trzy palce, pojednane w walce, na wersalce i jeśli artysta jest kumaty, to pojmie te klimaty. Oczywiście ważne, żeby mieć zawsze oczy szeroko otwarte. Przechodzę do rzeczy trudniejszych. Dajmy na to, spotkamy dziennikarza. Warto się utożsamić, dlatego widząc dziennikarza natychmiast odpowiedni beret nakładamy na twarz i tak przygotowani rozpoczynamy dialog z dziennikarzem. Bardzo przepraszam, pan zdaje się pisze w polityce. Tak, ale słucham tylko Radia Maryja. A, to się dobrze składa. Mam do pana taką sprawę. No, to proszę państwa, jest wyższa szkoła jazdy, tak zwane utożsamianie złożone. Mam mało czasu, a jeszcze muszę powiedzieć, z czego składa się zestaw. Wobec tego od razu przejdę do rzeczy najtrudniejszych. Otóż w sytuacjach najtrudniejszych pokazujemy się społeczeństwu z gołą głową. I w ten prosty sposób jednamy sobie od razu całe społeczeństwo dzięki odważnemu pokazaniu bez osłonek naszego najsłabszego punktu. Powodzenia w następnych wyborach!